Witam was serdecznie wszyscy, którzy mnie nie znają. Jestem Prozu, robię content z poe 2, ale teraz też będę robił z poe 1, z tego względu, że mam dość duże doświadczenie z grą. Słuchajcie, zanim przejdziemy do wszystkich nowych gemów, które wam oczywiście wszystko wam omówię. Nie no, nie będziemy przeglądać wszystkich gemów, które dostały buffa, spokojnie, ale omówię wam wszystkie nowe gemy dzisiaj w tym odcinku z Mercenaries, ponieważ mamy już czerwone, zielone i oczywiście intowe gemy, więc spokojnie pokażę wam to i niebieskie, chciałem powiedzieć. Ale zacznijmy sobie od tego. Zobaczcie, Twitch dropy, co mają dla nas do zgarnięcia.
Channel the true power of the Mastermind by using the Syndicate's Demise unique finisher effect, unleashing a torrent of souls from any unique monster you slay.
Ładne.
For all you Zana fans out there, this one's for you. The Rose Charge effect turns your charges into pristine roses, with a different colored rose for your endurance, frenzy,
Damn. Bardzo ładne.
and power charges. Dive through the Atlas's memory threads with the Originator's Portal. Burnished with gold and pulsating with memory threads, this portal effect is a great choice to bring with you on your journey through the updated endgame for Secrets of the Atlas.
Nice. Nice.
You can earn the Syndicate's Demise unique finisher effect during the first week and the Rose Charge effect during the second week by watching any Twitch channel in the Path of Exile category for the required duration. To earn the Originator's Portal, just purchase 2 subscriptions of any tier to your favorite streamer in the Path of Exile category. All of these items are purely cosmetic and do not affect your power or progression in any way.
Dobrze, już wam wszystko tłumaczę. W pierwszym tygodniu możecie zgarnąć przede wszystkim pierwszy efekt, czyli dokładnie tutaj macie od 13 do 21 mamy finisher, przepiękny finisher, za oglądanie oczywiście jakiegokolwiek streama. No zapraszam was do mnie na Twitch TV /prozu95, ale nie ukrywam, możecie oglądać każdego innego streamera. Za oglądanie tego dostaniecie dosłownie to, ale przeczytajmy ile dokładnie. Już widzę, że 3 godziny musicie łącznie oglądać, ale przeczytam wam wszystko, żebyście wszystko wiedzieli na pewno. Jest czas rozpoczęcia 13 czerwca, czyli dosłownie w piątek, od czasu PDT, bla bla bla, od 10, czyli od 22 u nas, w twoim czasie lokalnym, czyli od 22 13 czerwca. Jak startuje liga? W piątek 13 o 22 od razu możecie oglądać i nabywać dropy. Czas zakończenia 21 czerwca 14 u nas, a dokładnie o 13:59. Dobrze. Czyli macie cały tydzień na zdobycie tego finishera. Później kolejny, czyli zamiana charge'ów, power charge'ów, endurance charge'ów i frenzy charge'ów na różyczki od Zany. Bardzo, bardzo przyjemny skinek. To leci od 21 czerwca od godziny 14, czyli minutkę po tym, jak się tamto skończy, aż do 29 czerwca do godziny 13:59 po raz kolejny. Więc kolejny tydzień macie na zdobycie tych właśnie różyczek zamiast tych charge'y, więc bardzo ładne. No i teraz oczywiście ostatni, chyba najprzyjemniejszy, najpiękniejszy, no wspaniały portal, który jest naprawdę, naprawdę fenomenalny. Go możecie zdobyć, już wam mówię w jaki sposób. Aby wesprzeć naszych streamerów społecznościowych, będziemy również oferować portal Twórcy, czyli originatora, do zakupu lub wręczenia w prezencie dwóch subskrypcji Twitch. Czyli możecie kupić dwa suby bądź dwa gift suby u jakiegokolwiek streamera. Po raz kolejny zapraszam do mnie, będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie chcieli ze mną posiedzieć, u mnie kupić i pobawić się nowymi buildami, z nowymi gemami, bo ja będę grał raczej wszystkimi nowymi gemami. Wiecie, że na tym kanale się zawsze testuje nowy shit i po prostu się wymyśla jakieś dziwne off-meta buildy, więc jak się interesujecie, co tutaj z tego można wykombinować, u mnie znajdziecie powiedzmy ostoję i przystań taką. Aby wziąć udział, zaloguj się na twoje konto Twitch, odwiedź dowolny kanał Twitch transmitujący Path of Exile Secrets of the Atlas. Podczas gdy kanał transmituje na żywo Path of Exile Secrets of the Atlas, kup łącznie dwie subskrypcje dowolnego poziomu, aby zdobyć portal twórcy. Subskrypcje Prime są wyłączone, więc tylko poziomu pierwszego minimalnie musicie kupić, żeby to zadziałało. To jest bardzo ważne, nie? No zajebisty portal, ja nie będę namawiał, po prostu zrzucam wam info, jak to wygląda, więc zapraszam od 13 do 21 pierwsze dropy, od 21 od 14 do 29 do 13:59 drugie dropy. Widzimy się chyba w piątek o 22, co? Mogę tak powiedzieć. I tu oczywiście macie wszystko, jak zlinkować wasze konto, jak odebrać nagrodę, jak włączyć Twitch dropy na moim kanale, to już spokojnie mam włączone, jak kupić gift suby, wszystko tutaj macie, cały poradniczek, będzie ten link w opisie. A teraz idziemy prosto do nowych gemów. Zostaw łapę do góry, zapnij pasy, zasuwamy. Dzień dobry, witam was serdecznie, słuchajcie, dzisiaj film z Path of Exile 1, ponieważ mamy tonę, tonę nowych gemów, skill gemów pozmienianych w różnoraki sposób. Mamy oczywiście porównanie od razu ze starymi statystykami, z nowymi statystykami. Nie przelecimy sobie przez wszystkie, ale jak jesteś zainteresowany, czy twój gem dostaje buffa, czy nerfa, weź sobie wbij w link w opisie, tam będziesz miał wszystkie. Przefruniemy sobie przez te, które były pokazywane w tych wszystkich metowych buildach za granicą. No i między innymi u innych twórców też z Polski, bo widziałem, że część już twórców robiła właśnie poradniki z buildami, które są traktowane jako najlepsze startery, więc prawdopodobnie te skille się również tutaj pojawią. Na pewno chcę sprawdzić Sundera tego nowego, tego Volcanic Fissure zobaczymy i tak dalej. A i spodziewajcie się jeszcze filmu, w którym ja wam pokażę spokojnie, jak zdobyć sobie wszystkie gemy do nowych buildów z nowymi wersjami gemów, ponieważ będą one niesamowicie drogie na początku ligi i gwarantuję wam, że ich nie kupicie przez pierwsze kilka dni, bo będą po prostu jebitnie, jebitnie kosztować. Mówię chociażby o Volcanic Fissure, tym nowym, ale spokojnie dzisiaj ci wszystko pokażę i wszystko wytłumaczę. Zostaw łapkę do góry, oczywiście subskrypcję, jeżeli chcesz więcej filmów z poe 1 i poe 2 na tym kanale oraz zapraszam cię na Twitcha, bo możesz nie wiedzieć, ale streamuję na Twitchu twitch.tv/prozu95. Tyle. Bez zbędnego gadania, szanuję wasz czas, lecimy z gemami. Sam początek. Path of Exile Secrets of the Atlas wprowadza kilka nowych klejnotów. Trarthus, dostępnych jako nagroda za zwycięski pojedynek z najemnikami. Ok, czyli to są nowe gemy z najemników w takim razie. W tym rozszerzeniu wprowadziliśmy również pewne zmiany w istniejących gemach i support gemach. Dzisiaj przygotowaliśmy dane klejnotów na poziomie 20 z 20% jakością, czyli level 20, 20% quality. Jest, quality plus 20, ok.
Dla wszystkich nowych i zmienionych klejnotów, aby pomóc ci w teoretyzowaniu twoich buildów na nadchodzącą premierę. Nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, co wymyślisz. Pytaliście mnie wielokrotnie, czym ja będę grał? Nie wiem. Ja zawsze gram off metą, ja chcę się dobrze pobawić, a do latania T17 nie potrzeba jakiegoś nie wiadomo jak potężnego buildu, naprawdę. Pokraftuję sobie coś esencjami, zrobię jakiś build w miarę logiczny, jak już sprawdzę to w praktyce, na własnej skórze, to wam to pokażę i wtedy będę mógł się pochwalić. Dobra, sprawdźmy najpierw wszystkie nowe gemy. Czerwone gemy. Chain Hook of Trarthus. Throw chains ahead of you, attaching them to target hits. Enemies chained to you will grant rage when hit. When chains are broken, they snap and deal attack damage in an area around the target they were attached to. Requires a one-handed mace, specter, sword or axe. Dobrze, 9 targetów możemy przyciągnąć, aha. Dobra, maksimum 12 chains, 9 target, generator rage'a jeszcze i widzę, że całkiem nie najgorsze przeliczniki. Effectiveness of added damage 393%, attack damage 393%. Not bad. Dalej. Heavy Strike of trarthus. Jest 552%. Wow, spory attack damage przelicznik, ale wiadomo, że Heavy Strike zawsze ma pierdolnięcie. Increases and reductions to spell damage also apply to attack damage from hit from this skill at Uuu, to ciekawy case. Attacks enemies with a forceful blow requires a staff. Czyli Heavy Strike of trarthus bije tylko staffem i zobacz. Int Stacker, 2% szansy na zadanie podwójnych obrażeń za każde 10 inta. No takie trochę nawiązanie do naszego mnicha z poe 2, bym powiedział tutaj. Zwiększenia i redukcje do mocy zaklęć, czyli spell damage'a, też wpływają na attack damage przemnożony przez 1,7, bo mamy 170% of their value, więc skalowanie spell damage'a i inta tutaj naprawdę daje ci zajebiście dużo obrażeń. No nie mówię, że inta trzeba dużo skalować, no bo 2% za każde 10 inta, więc de facto, no jak bardzo chcesz, to 500 inta daje ci <laughs> 100% szansy na double damage z tego, nie? Ale nie potrzebujemy aż tyle inta. Ten spell damage to bardzo ciekawy, ej, to pod to szukałem sobie czegoś, z czym będę grał, no to mi się kurde bardzo podoba. To jest bardzo podobne i zbliżone do tego, jak się składa w dwójce rzeczy, na przykład pod Crown of Ice właśnie, i jest to na pewno coś, czym bym się zainteresował. Fajnie, lecimy dalej. Jest, nowy Sunder, Sunder of trarthus, jest. 470% attack damage'a, klasycznie bardzo dużo. I teraz co on robi? More area of effect, shockwave, wiadomo, wave causes shockwave from up to 5 enemies in each area, wave damages 4 areas, ok. Reduce delay, w porządku, czyli będą się szybciej te wave'y tam pojawiać. Cannot stop before damaging two areas. Wave can restart up to 2 times. Uuu. No i oczywiście zwiększa o 0,1 metra za każdą poprzednią. Wave can restart up to 2 times, bardzo fajne. Slams the ground, creating a slow wave of churning terrain that damages enemies in a sequence of areas in front of you. Number of enemies hit by the wave will release a shockwave, damaging other enemies around them. Using the skill again will stop the previous wave. Ok. Potężny skill do wave cleara, no bo już pomijam stakowanie area of effect tutaj, nie?
Żeby to było większe, to się może od pięciu wrogów shockwave'em odbić dalej. To jest piękna sprawa. It can restart aiming towards an enemy if one is in range. Requires a mace, scepter, axe, staff or unarmed. Okej, czyli nawet bez broni można tym rzucać. No ciekawy case. Bardzo mi się podoba to, no. Na razie Heavy Strike of trarthus mi się niesamowicie podoba i wokół tego jakiegoś gówno mem builda może złożymy. A może nawet się uda złożyć jakiegoś Pinnacle Killera z tym? To ma potencjał niesamowity, szczerze. Bardzo fajne. Dalej, Bladefall of trarthus. Spoko phys damage, okej. Kryta ma 6% tylko flat. Też jak na zaklęcie nie jest źle. Volley of Blades, rozumiem. Volley Frequency. Okej, czyli częściej, gęściej spadają po prostu ze 100 many. Mamy frequency, czyli jakby częstotliwość spadania o 2% większą. Five blades fall per volley, which will then linger in the ground. Maximum 40 lingering blades can be left in the ground at a time. Okej, czyli może spaść 40 ostrzy na glebę. Czy one mogą jakoś? This skill cannot be triggered or used by totems, traps or mines. Czyli trzeba to rzucać ręcznie. No jestem ciekaw, czy Bladefall zyska swoich miłośników. Lecimy dalej. Blast Rain of trarthus. A Blast Rain w ogóle bardzo przyjemny skill sam z siebie. Bardzo go lubiłem grać. Pod Ignitera. Właśnie widzę. Deals spory przelicznik. 2700 base fire damage per second na 20 levelu. Ale fires one arrow only. Czekaj, jak to działa? Fires a single arrow up in the air to rain down at the target location. Arrow deals area damage around where it lands, as well as releasing a wave of fire which will apply a burning debuff to enemies the impact. O, ciekawe. Ja mam przepalone styki już, ale ja bym kombinował, żeby z tego zrobić single target na RF-a. Jestem ciekaw w ogóle, jak RF teraz sobie będzie radził, jak fire trapy są w miejscu, w jakim są. Modifiers to number of projectiles do not apply to this skill, czyli jest tylko jedna strzała zawsze. 100% damage'a fizycznego na fire przemieniona, ok. Modifiers to projectile damage apply to this skill. Damage over time effect. Uuu, czyli projectile damage jak stakujesz, to dostajesz tutaj na tym damage over time, czyli ten fire damage per second będzie ci wzrastał wraz z projectile damage'em. Fajne, 3,5 metra zasięgu, fire damage over time multiplier z quality, bardzo fajny skill, ciekawy. Kurwa, no dawno nie grałem w poe 1, nie wiem, czy 2700 to dużo, wydaje mi się, że całkiem nienaganny jest to DPS, jeżeli chodzi o skille związane z Ignite'em, not bad. Dalej, Siege Ballista of trarthus, to już widzieliśmy. Arrows pierce 9 additional target, wiadomo. Placement range bardzo fajny, 300%, czyli daleko możemy to zostawiać. Plus 7 to maximum number of summon totem. Czekaj, summons 8 ballista totems in a ring which use this skill, czyli możemy 8 balist na instancie pierdyknąć. Totems expire after attacking once, 20% more projectile damage. Okay, czyli respimy 8, te 8 wali hita i znika po prostu. Fajny temat, szczerze. Siege Ballista of trarthus pewnie będzie grany, podoba mi się niesamowicie w domyśle i to, że mamy 300% zwiększony totem placement range też pozwala nam dość bezpiecznie tym grać. Fajne. Wydaje mi się, że na singla 8 tych balist może nieźle działać. Zobaczymy.
Spectral Helix of Trarthus. Throws a trap which once triggered fires a spectral copy of your melee weapon. Oh, while flying in a large spiral, damaging enemies in its path. Okay. And bouncing it collides with wall. Oj, to jest bardzo fajny skill. Już widzę po opisie, że to można cudować. If dual wielding, each trap thrown will randomly use either the main hand or the offhand. Throw up to one additional trap if dual wielding. Czyli Spectral Helix of Trarthus rzuca po prostu trapy, które rzucają Spectral Throwa waszą bronią. Ten Spectral Throw jeszcze się bounsuje od ścian. Modifiers to number of projectiles instead apply to the number of bounces. Ok, czyli zwiększasz sobie bounceowanie od ścian. No to brzmi jak Projectiles that have pierced deal 10% more damage, ok, czyli będziemy grali tym pod pierce'a. Spirals through 4, ok, wiadomo. No i reduce trap throwing speed, jeżeli używamy dwuręcznej broni. Ciekawy, podoba mi się. Samo to bounceowanie od ścian wydaje się bardzo mocne, jeżeli tutaj dużo projectile speeda nabijemy. Ciekawy skill, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało na clear speedzie, nie? No bo wszelkiego rodzaju skille, które się odbijają od czegoś albo wracają do nas na returning projectiles, są na pewno interesujące, no dałbym szansę. Ogólnie to szczerze, jeżeli szukacie czegoś ciekawego w poe 1, to ja wam gwarantuję, że ja będę sprawdzał wszystkie te nowe skille jak coś. Od tego jest ten kanał, żeby kombinować z nowymi rzeczami. Spectral Shield Throw of Trarthus jest. No to bardzo przyjemny skill jest. Shard projectiles deal 50% less damage. Throws a spectral copy of your shield as a piercing projectile which deals off-hand damage augmented by the defenses of the shield. Okej, no to już znamy. When it reaches the target location, it will hover in the place. Okej, rozumiem, czyli dorzucamy to do danego punktu i on po prostu się tam lewituje, tak? Tak, i stamtąd będą leciały powtarzające się małe shardy, jako projectile we wszystkich kierunkach. Okej, czyli jakby pociski. Added physical damage per 15 armor or evasion rating on shield, wiadomo. 23 additional projectiles, sporo. I 6 shardów at a time until all fired, okej. The rate at which it releases shards will increase until all shards have been fired. Okej, czyli to będzie przyspieszało. Modifiers that cause additional projectiles to be fired will add more shards, not more copies of the shield. Okej, jak będziesz tu dodawał więcej pocisków, to nie zwiększy ci więcej tych tarczek wyrzucanych, które będą hoverować. Ona zawsze będzie jedna, po prostu więcej z niej będzie leciało tych shardów. No to się wydaje do cleara średnie, no chociaż jak rzucisz w grupkę i to wypruje z siebie tam 6, potem od razu kolejną, może, czy tam 11 nawet, może. No jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało dokładnie z przelicznikami. Ciekawy, ciekawy skill. Spectral Throw of Trarthus, jest. Throws a trap which once triggered fires many spectral copies of your melee weapon. Oh, they fly out in all directions and return to where the trap triggered. In a spinning attack that damages enemies in their path. O kurde, if dual wielding, each trap thrown will... To bardzo mocne, szczerze. Fire projectiles in a circle, projectiles that have pierced deal 10% more damage. To mi się dużo bardziej podoba niż ta tutaj, gdzie to było? Niż Spectral Helix of Trarthus, mam wrażenie. To jest dużo fajniejsze. Nie bounsują się od ścian, ale wypuszczają po prostu w różne strony świata, nie? Kopie. Many Spectral Copies. Pytanie, jak dużo tych kopii też jest, nie? Jest, 5 projectiles, okej. Fajne, to chyba ciekawsza wersja nawet, chociaż to bounceowanie może być OP, jak się dobrze ogra, to ciekawe. Dobra, lecimy teraz z zaklęcia. Dark Path of Trarthus. Chaos damage in an area around you. Casting this spell will cause you to gain Ruin. If this spell inflicts your seventh ruin, it will sacrifice a large portion of your life to deal extra chaos damage based on the amount sacrificed and remove all ruin from you. W porządku. Bardzo podobny case jak Volatiles w PoE 2. Reaching 7 ruin will sacrifice 50% of your life to deal 400% of sacrifice life as chaos damage. No, ciekawe. Te liczby tutaj do mnie przemawiają. 400% całego poświęconego życia jako chaos damage. Zważając, że prawdopodobnie damy radę mieć sporo zdrowia w aktualnym stanie gry i itemizacji i tym, co ja widziałem, to te 400% to może być naprawdę porąbana ilość obrażeń na jednym wybuchu. No ciekawe, jestem ciekaw. Tego jestem realnie ciekaw. Storm Call of trarthus. Sets a marker at a location. After a short duration, a bolt strikes the marker, dealing physical damage around it and causing bolts to strike at any other markers you've cast. Bolt impacts will leave behind a pool of boiling blood, which deals physical damage over time to enemies within it for a secondary duration. Okej, czyli walisz hita z Fiza, Storm Call widzę, że tu jest Phys damage'em, o dziwo, nie jest to lightning, tak jakby się mogło wydawać, jest to physical, faktycznie spell AOE duration physical i potem wali jeszcze damage over time. Fizyczny, więc modifiers to spell damage apply to this skill damage over time effect. No kurde, kolejny fajny skill pod Dota. Kolejny fajny skill pod Dota. No podoba mi się, co oni kombinują tutaj, okej. Wave of Conviction of trarthus, to widziałem już. Bardzo, bardzo przyjemny skill. An expanding wave of energy surges outwards from you, damaging enemies in a ring-shaped area over duration. The ring then returns, damaging enemies again on the way back. Grało się kiedyś Ice Novę, ja jakby wydaje mi się, że jeżeli... A, only one Wave of Conviction can be active at a time, ok? Czyli Ice Nova spamu już nie będzie, zamiast, znaczy nie będzie Wave of Conviction of trarthus spamu, zamiast tego Ice Novera, no już rozumiem, co tutaj wykombinowali. Penetrujemy 15% resistów, wiadomo, phys damage i 50% damage'a konwertowane na ogień. No to jest ciekawy skill, na pewno Wave of Conviction bardzo przyjemny był już wcześniej. Chociaż ja go raczej używałem głównie do nakładania jakichś debuffów na moby. No dobra, zobaczymy. To sam phys damage spory, effectiveness of undead damage spory, critical hit chance 6% klasycznie już. Nieźle. I jest jeszcze focus channeling, faktycznie było powiedziane, że będą zmieniać. I jest supported skills deal 24% more damage per second channeled, up to maximum of 60%. Supported skills have 20% more cost per second channeled, up to a maximum of 100%. I mają cast speeda zwiększonego, więc będą nas kosztować dużo więcej many, ale też dużo więcej obrażeń. 60% to jest całkiem, całkiem sporo. Focus channeling bardzo mi się podoba. Fajne. No i to jest oczywiście bardzo dużo skilli, które jeszcze dostały buffy. Zobaczcie, Rip, duży buff, ogromny buff. Vaal Cyclone, proszę bardzo. Area of Effect zwiększony. No wiadomo, no, przychodzą ludzie z PoE dwójki, będą chcieli prawdopodobnie cyklonem grać. Ja zrobię wam poradnik do cyklona na Slayerze na dzień dobry, najprawdopodobniej, bo to będzie pojebany buildzik, żeby sobie latać mapki, a wiemy doskonale, że nie są wam w głowie pinnacle bossy, już nie mówiąc o uber bossach, o czym my gadamy. Chcecie sobie polatać, pozumować mapki, więc wam to pokażę. Lightning Strike dostał nerfa oczywiście klasycznie, ale szczerze, nawet po tym nerfie będzie bardzo, bardzo mocny. Dobra, nie będę przeglądał wszystkiego, to oczywiście macie wszystko w opisie, natomiast ja chcę coś zobaczyć. Molten Strike dostał nerfa, Niestety. Golemy mnie interesują, to na pewno będę chciał sprawdzić sobie. Cyklon dostał buffy. O, no to wiadomo, że będę wam dobra, czyli będę wam robił Slayera pod cyklon. Klasyczek raczej. O czym my gadamy? Tak, do wszystkiego dostał buffy. Maksimum, dobra, jeden stage mu odjęli, więc te buffy to jest praktycznie takie samo stadium, po prostu szybciej się naładowuje. No 500 damage'a mniej, no nie, no Fire Trap ma dalej tyle damage'a, że jest ok. I guess. Ale szkoda, no dla RF-a wielkie F. No tak, Lightning Strike 50% nerfy do hitów i elementów, to mówię, dalej będzie grywalne, serio, to jest bardzo mocny skill. On był OP, teraz będzie git. To pewnie zainteresuje wiele osób. Essence Drain dostał buffy i może ujrzymy nostalgiczne buildy sprzed, ja wiem, 4 lat? 3,5, 4 lat? Pod Essence Draina. No piękne są te nowe liczby, bardzo, bardzo mi się to podoba. Chciałbym zobaczyć znowu kotki, które biegają i kasują całe Endless Breache. No jestem niesamowicie ciekaw, czy pod to ktoś coś wykombinuje. Widać ewidentnie, że jak najbardziej można. Fajnie, to jest miód na moje oczy. Bo nie będę tego wszystkiego wam czytał, sprawdzał i tak dalej. Zapraszam was, macie linka w opisie, żeby sobie to posprawdzać. Ciekaw jestem, jakie wy buildy wykombinujecie, a ja uciekam wam nagrywać poradnik, bo chcę wam zrobić przede wszystkim poradnik o tym tu, fajny był do tego Eye of Winter. Jestem ciekaw tego Eye of Wintera też. Chcę wam zrobić poradnik do tego, jak zrobić szybko laby, żeby latać trzeciego laba i żeby zdobyć wszystkie gemy te potrzebne do wszystkich buildów, które pewnie znaleźliście w internecie, u innych twórców i tak dalej. Więc tyle ode mnie, dzięki za oglądanie, zostaw kciuka do góry. Jeżeli coś palnąłem głupiego o tych gemach, spokojnie, ja wracam do poe po długiej przerwie, chciałem was bardziej informacyjnie tutaj poinformować, że coś takiego weszło, jak macie swoje przemyślenia odnośnie gemów, czy jakieś buildy, na to też chętnie posłucham. Alfą i omegą nie jestem, wiadomo, że każdy się uczy, niezależnie od tego, jak dużo godzin w grze by nie miał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego filmu później, cześć!